Wizja. Fokus odblokowany. Obrazek.
A photo containing a gloss
Przechyl w prawo. Poziomo.
A white washing machine with buttons and knobs. A washing machine on a tile surface.
12:00 w nocy 10 sekund.
A white washing machine on a tile surface.
12:00 w nocy 13 sekund.
A white washing machine with red logo and black text.
12:00 w nocy 15 sekund.
A record player on a surface.
Przechyl w prawo. Poziomo. Przechyl w lewo. Poziomo.
Amica powraca. Zastępuje ona aktualnie Electroluxa model Inspire EWF i Intuition model EWF 10040W u mojej cioci. Pralka stara jest nagrana na kanale. Amica, nie spodziewaliście się tego, moi widzowie. Tak ona właśnie wygląda po kilku miesiącach. Oddałem właśnie pralkę Amikę mojej cioci.
No description available. No description available.
Nie widać.
Przechyl w prawo.
Dobra, na razie.